Siemanko, z tej strony Cezarus, a wraz ze mną standardowo Fragless
Yo, nigga, yo.
i Qorny,
Siemano.
Grzesiu, ProGrzesiu i Nalepa.
Cześć.
Hehehe.
<laughs> Jaki down. Hehehe, jak to zabrzmiało.
Wow, ale mam laga.
Małpy, ruszyć się.
Nie.
Gotowy na wszystko.
Czekaj, ej, stójcie, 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 zatrzymajcie się. Stój na respie. Który kurwa ma mojego banana?
Śmieszne w chuj.
Gdzie mój banan? Gdzie mój banan? Gdzie mój banan?
W dupie, panie, w dupie.
Hehe, ale długi. <laughs>
<laughs> No, <laughs> długa pała.
Długa pałka.
Ej! A ty masz skórkę, ty ciulu.
Chodźcie, inwajdujemy.
No.
Jo, chodź.
Ej, ej, mam wziąć E czy Q?
Nie.
Co wolisz?
Weź.
To ja idę im wezmę to.
Weź E. Nie, weź Q.
A ty wziąłeś E? Aha, okej.
Ja powiedziałem Q.
Ja jestem małpa.
Ej, a wiesz, że jak... Wiecie, że jak wszyscy weźmiemy ten W, to mamy 10 Wukongów?
No.
No.
To jest kurwa.
Oni chyba na... Idźcie zobaczyć na naszego reda.
<laughs> Chodź. A bo oni blue, od blue może zaczęli.
Nie, bo Aatroxy mnie zabiją.
No to zobaczcie blue i tego.
<coughs> O Jezu.
Najwyżej przez T. My też.
Karton boli.
Możemy mu wziąć tego reda.
Nie ma, chodź.
Chcecie?
Czysto. Weźcie.
Ja nie potrzebuję.
A chodźmy weźmiemy naszego.
To ja mi możecie pomóc.
Patrz, a ja mam lepszą tą togę taką, ja mam silverową.
Nie, bez sensu. A wiecie, że jest bóg, nie?
Ale pałka, ja też chcę taką.
Jak nie weźmiecie pierwszego blue i macie na przykład potem ulta, szósty poziom, to blue ma dalej pierwszy poziom.
Już mi staje. Wychodzi. Ale...
Aha. Takie bugi są jeszcze?
Tak, dzisiaj tak miałem. Że podszedłem na blue masterem, Q, dwa autoataki i po blue.
Dobra, dzięki.
A blue dalej normalnie było, nie?
U, A, A.
Nie potrzebuję.
A ja puszę go.
Dawaj, nie będzie miał farmy, frajer. On i tak nie będzie mógł tu podejść.
Małpy come to bot.
<laughs>
We are jungling.
Już mamy SS.
Nie pod wieżą.
Ale ja nie chciałem się wbić pod wieżę, tylko chciałem walnąć wieżę z Q. A to się nie opłacało. Jak to wygląda, jak my naparzamy z tych kij.
Chodźmy to pomóż.
Nie! Nie, no serio.
No takie prawdziwe małpy.
First Blood.
Miałeś rację, Flash by był lepszy.
No.
Bo jesteś słaby, mówiłem, że weź flesza, to nie.
No i na Aatroxa tym bardziej, nie? Jak on ma slowa.
Oraz. Dobra, ładnie opizgasz.
Pizgnąłem w niego. Ozdrob.
Tylko podejdzie, nie?
Już nie ma pasywy.
I tyle z Reda.
Zostaw, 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 zostaw go, zostaw.
O shit.
Właśnie mówiłem, nie ma pasywki już.
Jak ja go zaraz zjem.
Ze mną.
Oj, miałem laga. Tylko będę miał W. On tylko podejdzie, nie?
Dobra.
O, już nie.
Uważaj, a masz warda? Weź postaw, bo ja nie wziąłem, bo jestem głupi.
<laughs> Znowu.
Dobra, i poczekaj, teraz za chwilę mamy trzeci level W i się w niego wpieprzamy. Dobra, ja biorę W.
Oj.
O, ja też.
O, dwa Wukongi, jak miło.
Wow.
Zostaw, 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 zostaw.
Spoko.
Dobra, jest na jedno Q, ziomek.
Na wombo combo.
Dobra, spoko, spoko. Teraz się już nie wyhealuje.
Ła, wiesz co, ja chyba cofnę.
Uważaj, cofaj.
No ja cofnę.
Albo weź potę jak masz.
Nie mam, już zużyłem wszystkie.
Słabo. To cofaj się szybko.
Oni nie lubią, oni mają mało. Oni mają małego.
Właśnie, oni mają małe pałki.
Aatrox idzie do was.
O, idzie, idzie, idzie Aatrox do mnie.
Widzę właśnie, uważaj.
My mamy dwóch. Są.
Po co ty wchodzisz?
Idę już, idę, idę, idę.
Dobra, flashowałem, ale... Chodź tu, Czarek, już.
Idę, lecę, pędzę. Idzie twój małpa Cezarus do ciebie.
Małpa Cezarus.
No tak, a kim gram?
King Kongiem.
Małpa człowiekiem.
To jest pół człowiek, pół małpa. A raczej taki małpiszon. Jaki ja mam ryj w ogóle.
Gdzie są, kurwa, moje... Ten...
To jest snob, to jest brąz.
Ej, on ma piąty level, ty, to nie jest takie fajne.
No mówię, no bo on jest solo topem. Trzeba go zjechać.
Ała.
Ale spoko, będziemy mieli więcej golda. Jak się on się nazywa? Dobra, to jest ten gold 5 chyba.
No, co jest? Aha, nie mam. Kuldowna. SS na topie.
Nie jest za fajnie, ale on miał Reda teraz.
A ty się dajesz temu? Brązowi jedynce?
Nam idzie.
Fragless?
No on miał Reda, bo zginęłem, bo nie miałem flesza.
Jesteś słaby. Wpieprzaj się już na niego, wpieprzaj się, Czarek.
No ale no, ja nie chciałem grać Wukongiem.
Czego?
Wukong jest chujowy. Na Aatroxa.
O, flashnął. Dobra, on ma
Dobra, dobra, zostaw.
Znaczy exhausta, co ja gadam. A nie, on ma heala, spoko. Czy nie, to nie jest ten z teleportem. Który to jest? Nie, bo on użył flash.
Tak, to jest ten.
A nie, nie użył flash. Nie, tak, użył flasha.
Bo W się z Q.
Dobra. Za chwilę powiem ci, to wlatujesz w niego. Ja też.
Ja chcę szósty level.
Ja chcę piąty.
No, zaraz będę miał.
Uważaj, nie dawaj mu się. Dobra, wlatujemy na 3-4.
No co?
3, 4.
3-4.
No tak.
Nie mógł nawet nic zrobić.
Chodźcie tu, przyjdźcie.
Zaraz przyjdziemy.
No chyba cię pojebało.
A ten ma 7. level, tam kurde pasywę i ja mam tam iść.
Gratulacje, Fragless.
No niestety.
Ej, pomóż, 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 Czarek.
Oj, widzę, widzę, widzę.
Dawaj, ciśniemy go, ciśniemy go.
Nie moją wolą było wybranie Wukonga.
Hehe.
Dawaj go, dawaj go. Dobrze.
Tepa się, tepa się, tepa się.
No to teraz możecie mi pomóc.
Widzę, spoko.
O, z pasywą.
Minauto, to jest ziomek z bota.
Minauto.
Dobra, cofam, albo poczekaj, zostanę jeszcze.
Czekaj, zostań. Piąty level wbij.
A on ma ten, rzucił kulę jak coś.
Wiem, widziałem, ale już teraz nie będzie miał jej przez następne 2 minuty. Czekaj, będę miał ulta, to się z nim bijemy.
Nie, nie, nie dawaj się w jego W.
Oj, przyszedł ten.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Och, ten gang.
Dobra.
Taki kurde.
To nie jest ten.
To był lane gang.
Ten ze smite'em chyba.
Nie, ten jest chyba dżunglerem.
Ten z bota przyszedł, ten z
Nie, nie ma dżungli. Z
A, z bota,
bota.
bota przyszedł, z bota, z bota.
spoko.
Się tep.
No chodź tu, Czarek. On zaraz się wróci.
Już idzie na dół, a nie. O, szósty, piąty levele.
Spoko, spoko. Ale defujemy, defujemy, chodź tylko. Tylko def.
Dobra.
A wy na bocie go ściśnijcie teraz tego jednego.
Chłe, chłe, chłe.
Ja się wrócę.
Hehe.
Oni dobrze myślą, bo oni chcą jednym się nafarmić, potem drugim wyjść. Dobra, cofaj. Pod wieżą. Cały czas pod wieżą.
To kiedy mi ktoś tu przyjdzie?
Czekam.
Ała.
Nikt, bo my też nas też cisną. Teraz bot niech ten rozpieprzy ich.
No bo teraz masz ten. Macie jednego tylko.
Idę.
Albo wiesz co, ja zostanę.
To ty idź. Albo nie, ty masz rada. Dobra, defujemy na razie, defujemy.
No jak fajnie, oni się nie będą wbijać pod towera, bo ja mam ulta.
Będziemy mieli szósty, to pod wieżą ich ciśniemy.
Ja już mam.
Ale poczekaj na mnie. Uważaj. Dobra.
Może oni teraz mają pasywy, nie?
Weszło W.
Ja mam tylko 400 HP.
Nie szkodzi. Przynajmniej jest bić trzeba.
I to trochę słabo.
Mam iść na mida?
O!
Nie, dobra, on ma za dużo.
No, mi się przyda i to bardzo.
<clears throat>
Kill.
Wow, ale cię ciśnie. Czemu ty złożyłeś kryształ zdrowia? Dobra, ja ci się cofam, Czarek, potrzymaj chwilę tutaj.
Okej.
Powinieneś złożyć lifesteal sobie.
Nie.
Żeby mieć sustain na linii.
No tak, z jego lifestealem na pewno mój lifesteal by coś dał.
No przynajmniej byś mógł dalej być, a nie się co chwilę cofać.
Byś miał trochę więcej tego niż SS u nas. Jeden się zmył.
Ja mam Czarek Kordalasa, to możesz złożyć coś
U nas też.
Ja składam tego...
innego. To ty, Czarek, składaj hydrę.
Nie, ja...
Składaj hydrę.
Okej?
Dobra.
Ja składam teraz tego od razu, no jak to się nazywa? Ten co tłuczek jest i potem jest ten.
Co? Szybko.
Czarny tasak, o.
Okej, to ja potem skrytę. Uważaj, cofaj!
No nie, nie mogłem.
Zlamiłeś. Zlamiłeś.
Gracie jeszcze ten mecz?
O, cześć Tyranus. Nie, gramy już dawno, już trzeci gramy.
Trzeci.
Wiem, sorry.
Zlamiłeś, Czarek.
Dostał mnie frajer.
No, to uważaj.
Se, no jest ciągle.
Dobra, W.
No kurwa, on ma red buffa.
No mojego.
Co za chuj.
<laughs>
Dobra, nie mam pasywy.
Jaki pasyw, nie? O.
Ej, on cię przypadkiem nie rozdupczy?
Dawaj go małpa.
No.
O, ho, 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 ho.
Pewnie, że nie, kurwa, OP.
O, na farcie. <laughs> Uciekaj stamtąd.
Ale laga miałem.
Nie, miałem wyliczone mniej więcej.
Naprawdę, na naprawdę dużym farcie to zrobiłeś.
Nie. Dlaczego?
No bo tak.
Mówisz mi źle. Specjalnie do tego kupiłem Kordelasa, ciulu.
Dobra, mid spuszowany.
Dobrze, że kupiłeś Kordelasa.
Jestem zajebistym Wukongiem. Widać, kto tu masteruje Wukonga.
SS na topie.
To weź się zamień z kimś. A nie.
Ja...
Bo ty jeszcze.
Nie wiem,
Słabo.
Kim teraz gracie?
czy kto chcesz grać na 2-0 Aatroxa.
Strasznie słabo Fragless.
Wukongami na <clears throat> Aatroxy.
Ja nie gram mapą za dużo, więc... Ja go kupiłem tylko po to, żeby mieć.
Kim teraz?
Ej, Czarek, chodź tu. Chodź tu, Czarek.
A widzę, widzę.
Ej, masz tu fraga.
A on ma pasywę jeszcze.
Dawaj, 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 nieważne.
O!
Idę na bota do was.
Ja flashnąłem, on też.
Dawaj, oni
To
No przestań, Kajtek.
pasywki nie mają.
To nie ja.
No nie, wcale.
No a kto?
Nie wiem, ja to słyszę.
Oni tej pasywki nie mają.
Ja flashnąłem i on.
jak będziesz miał ulta, Czarek, to mów, to go zabijamy.
Ja już to przed chwilą użyłem.
Dawajcie na nich. Bijcie się.
Dawaj, zabijamy, zabijamy, Czarek.
No dawaj.
Dobra, zostaw go.
O.
No nice.
No i pięknie.
Super.
Teraz pieprzę się na niego. 3, 2, 1, teraz.
Ło! Nie! Miniony.
Zajebiście.
No.
Dawaj, dawaj, bijem, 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 bijem.
On nie ma flasha.
Uważaj tam na bocie, bo nie mam mojego Aatroxa.
No on już zginął.
Zginął chłopak. Ja dobra, jestem 4-0.
Nie, mój Aatrox nie.
<laughs> Tak.
Sorry, zginęło jakiś dwóch.
2-0.
Jakiś dwóch zginęło.
Dobra, chodź, Czarek, uważaj, po lewo. No właśnie. No.
Ale mogłeś coś zostawić dla mnie, bo jestem 1-1 tylko.
Kongi na topie są zajebiste.
O tepa się.
Zobacz.
Przestań, kurde, bo uszy byłem.
No. Weź wyjdź.
Ja nie żartuję, weź wyjdź. Tak, ty, ale lagi są.
Ale kto? Ja?
To ty.
Ale to nie ja. Nie ja.
Dmuchasz.
Dobra, chodź, Czarek.
To nie ja dmucham.
Składaj teraz hydrę.
No.
Wyciszę się teraz. Zobaczymy.
I składaj hydrę, Czarek.
Dobrze, złożę.
Fragless, co ty składasz? Triforce'a na nim?
Tak.
Słabo.
Raczej nie, tylko pałkę. Raczej ten żeracz. Tak to...
Ale Triforce jest słaby na niego.
Niekoniecznie.
Najlepsza hydra jest, albo jakiś lifesteal.
Ja gram jak ja potrafię.
Jak ty lubisz, jak ci się podoba. <clears throat> O, dwóch u nas jest. Chodź, chodź, bo oni teraz nie mają pasywy, oni...
No, widzę, widzę. Czekaj, nie, najpierw farma, najpierw farma, zostaw go.
Chodź, możemy go zabić.
No teraz to już leć.
No, ale żeś... No. Dawaj go.
Dawaj drugiego.
Chodź, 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 chodź.
Czekaj.
Dawaj teraz.
Dawaj, ciśniemy go. Zajebiście. Dobra, puszyłem dalej.
Coś tak nie mają...
Czarek, idź tam pomóc na mida.
No idę.
Dobra.
Nie, ja sobie dam chyba teraz radę, bo ja musiałem cofnąć. No dobra.
Wszystkie? Są wszystkie Aatroxy? Żeby nie było za chwilę.
Jeden u nas.
Jeden baknął się.
Jest.
Dobra. O, właśnie przyszedł, dobra.
A nie, nie baknął się.
Dzięki. Dzięki, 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 przyszedł, przyszedł.
Chodź go, chodź go, chodź go do końca.
Mam dżunglera u siebie u góry.
Dobra, ładnie.
Zajebiście. Cofam. No jest pięknie. Wiecie, że Aatrox jest ogólnie kontrą na Wukonga.
Już wiem, kto to dmucha. Dawid, nie kwestio.
To dmucha.
No ja już wiem.
Rozłączyć się.
Nie kwestio tutaj się skampił.
Ogólnie Aatrox jest chyba kontrą na Wukonga, nie?
Wiedziałem, że jest. No, ninja, o właśnie, ty, Nalepa, ninja z ciebie, już nawet to Rewrite podkreślił.
Ninja.
Dobra, Czarek, cofaj i idziemy topa dalej.
O.
No, już mam
Dobra, u nas dwóch.
U mnie jest gold PvP. Ale nie spuszuję.
PvP Men.
U nas SS.
Jaki on ma nick? Men LT.
U nas
O, Hydra, ale damage.
SS1.
Ach, te damage.
Idę.
Jak oni dostałem tak w dupę.
Haha! Masz to.
Nie trafił. Spoko.
Chodź, przyjemy.
Mhm.
To. Jestem zajebistym Wukongiem.
Oj, tam coś Fragless.
Uważaj, idę, idę.
Też lecę.
Gonię go.
On sobie da radę, ale tam idzie jeszcze jeden.
I ty też.
Dawaj go, dawaj go, czekaj.
Dawaj, dawaj, ciśnij go, ciśnij go.
On nie ma... A nie ma pasywy, frajer.
Nie.
Uciekaj.
Dwóch jest, dwóch jest.
O, nie mam... O, no nie, <laughs> nie miałem ręża z czajcie to.
Jaki ciąg?
Jeszcze go złapiemy chyba. Dawajcie górą. On nie ma wyjścia teraz.
Ja idę na dół.
Idź tu, no. Tędy, tędy, tędy.
Exhaust.
Nie, on już uciekł. O, tutaj jest, pod tym, pod wieżą.
Uciekł. Dobra.
Dawaj go.
A ten co?
Ty bierzesz go czy nie? Zostaw, zostaw, on zostaw.
To nie ten!
Zostaw go, Ziarek.
No, ja go obiłem do pół zdrowia, nawet nie, więcej.
Dawaj go, dawaj go.
Aha.
On ma pasywę, ja go nie biję.
Ale możesz mu zbić.
O, patrz, nie żyje ziomek.
On już.
Zajebiście.
Pokręciłem się.
Zajebiście grabiliście.
Tak, fajnie. Że się przyznałeś, Tyranus.
Dobra, puszujemy.
Dobra, chodź go.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Bo ja stankowałem go. Znaczy wieżę. Uciekaj, co ty robisz? Zlamiłeś. No to <laughs> mówisz uciekaj, a
Myślałem, że będziesz go bił.
Idź na Skype'a.
potem mówisz, żebym go bił.
No bo zostałeś za długo tam już. Myślałem, że będziemy go bić do końca.
Nie, bo będziesz mi mówił.
Mogliśmy go bić, ale powiedziałeś, żebym
Co ty chcesz
Dobra, sorry.
uciekał, no to uciekłem.
z tego?
No, okej, okej.
Zero komunikacji.
Galom idą.
Nie, SS nam idzie.
Jak jest 15, 8.
I ładna farma, niech ktoś weźmie.
To idź tam.
Ja nic nie odbieram, bo będę miał lagi.
<laughs>
Tarek, obroń to.
Przyjdę. A tam na topie.
Bo tu są dwa troksy u góry.
A ja nie mam życia, człowieku.
Grzechu, jak chcesz, to się baw.
Tylko zostań tam chwilę. Masz ulta albo coś?
Nie, mam flesza.
Ty pao, jakie WHO.
Nie, on to mnie zmiażdży.
Zostaw. To zostaw, uciekaj.
Ale to zrobił.
O shit, jak mnie wzięli w krzyżówkę.
Dobrze.
Ale prawie bym to uciekł. Aj.
No dobra.
Dobra.
Tak, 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 to było bardzo mądre z twojej strony, naprawdę. Uhuhuhuhu. Tak, i tam zostań. Ty go nie zabijesz. A może? No, zwracam honor, zwracam honor. Ej, pomocy.
Nie mówiliście, że nie ma na bocie.
Na midzie chyba. Z bota.
Na bocie.
Na midzie spuszowane.
Wszędzie jest spuszowane.
Na bocie też spuszowane było.
Wszędzie jest spuszowane. Tylko oni sobie biorą wieżę na topie.
Teraz topa. Chodź, Fragless. Czy to nie to Grzesiu?
Dobra, musimy iść razem wszyscy.
Grzesiu, dawaj, wbijaj się, wbijaj się.
W pięciu.
Na tego...
Wbijaj, no wbijajcie się.
Bija się, bija się, no dawaj, dawaj, bija się, no.
Ulti, ulti, ulti.
Dawaj, Grzechu, ultuj.
Co? A ona mnie nie wiem czy mnie widzi, bo ten Skype na tym
Dobra, cofajcie. I teraz
Grzechu, bij
SMC to
Grzesiu tam.
ich!
jest taki chiński.
Teamwork OP.
No to ich pobił? O kurwa.
No ej, było blisko. Oni mają lifesteal hardkorowy.
Nie wiem, te dałem ci to chyba dobre powinny być.
Ale jednak nie.
O, fajnie, mam asystę. Ale zrobili nas w dwóch. Gdyby nie ta pasywa, nie?
Mówię, cofajcie. I się cofa. Ej, będę miał drugiego fraga.
Spoko. To rób go. On ci tutaj pewnie stroluje, wiedziałem.
Nie ucieknie.
He, flash.
No i zaraz będą lagi.
Mówiłem, że będę miał dwa fragi.
Co? Ściągają ci coś?
Pralka.
Nie.
Pralka.
Ej, chodźcie wszyscy na midę teraz, bo to jest za długie.
To już trwa stanowczo za długo.
A ja jestem 9-2-2, więc tylko mnie protektujcie, ja biję damage.
Jestem 4-3-4.
Mam 9 fragów. Wbijam na mida. 8 sekund.
Ej.
O, tego, no patrz ta, o, tu o.
D.
Wiecie skąd pobrać jakieś dobre paczki dyskotekowe, bo mi tata kazał ściągnąć, a ja się nie znam na tym.
O, patrz ta, o. Jakie paczki?
Weźcie, bierzemy smoka, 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 smoka.
Co?
Uhu, małpa, yeah!
I teraz Q, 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 Q. Dobrze.
Dominacja.
Tata mi kazał ściągnąć jakieś paczki dyskotekowe, bo robi imprezę, ale tu są takie gówna w internecie, że nie wiem co wybrać.
Idź do Kamila Nocunia.
Palnij dubstep.
Nie wiem, zapytaj się moich widzów.
Jeszcze ja się na tym nie znam. Jakieś ja to na teraz potrzebuję.
Zanim ci...
Dawajcie go, pełni błąd, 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 błąd.
Ale dostał ombo combo.
Dobrze. No dlatego to są Wukongi.
Ja co biję, kurde, milion, tu jest jeden.
Ej, mam jednego. Dawajcie go.
No dawajcie, pomóżcie mi.
Cofaj, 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 cofaj.
Ała. Dostałem grubo w dupsko.
Niech codziennie.
Bierzemy to i cofamy. Cofaj.
Nie, teraz dostałem mocno.
I chodźcie tu Wukongi gdzieś w jedno miejsce.
Przez tą wieżę.
Możemy ich jeszcze robić.
Nie, nie mam życia, ja tam idę puszować.
Ja
Czetka już boli
Chodź tu.
mam ulta.
dupsko, więc ich nie będzie robił, tak?
Spoko.
Dobra, idą do was dwa troksy tu. Uciekaj już.
Nie, ja to spuszuję. Oj, albo jednak nie.
Mówiłem, uciekajcie. No. Giniecie.
Nie.
Do góry, do góry, do góry uciekaj.
Cezary Tower P.
Czarek, do mnie, do mnie, do mnie, Czarek. Teraz bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
<clears throat>
Bierz go, bierz go, gryź po piętach go, po piętach bij.
Bierz tego drugiego też. Okej, dobra, slashował.
Uciekł.
Odgryź mu piętę, dawaj, dawaj, bierz go, gryź.
<laughs> Ugryzę go, zjem go, dam radę.
Okej, zajebiście.
Ja mam cały czas buty jedynki, yeah.
Kto masteruje Wukonga?
Qorny też ma jeszcze buty zwykłe.
A po co mi lepsze?
Nie wiem.
Tylko weźcie sobie te tabi złóżcie wszyscy.
No, później złożę.
Tak.
Bo na auto taki.
Ido. Dawaj to tu.
Dobra. Jestem 11-2.
Chodź, poczekaj, on tu ma tu, o tu.
Oni bez pasywy, szczerze mówiąc, to nie mają szans, nawet przeciwko jednemu Wukongowi.
Nie, oni, bo oni się nie wbijają tak jak my, w pięciu.
Ja na topa ja idę.
Chodź powoli. Teraz.
Czarek, chodź na topa, mamy Aatroxa jednego.
Właśnie mówię, że idę na topa.
Hehehehe.
Tam lecę. Zobacz, ja mam przewagę jednego itemu całego nad nim. To jest masakra.
Ja mam czarny tasak.
Masakra. Nie ma jednego.
Ej, no tam jest.
Dobrze.
Idę tam. Biorę topa. Czarek, idź na mida.
Nie, jeden na topa.
Ja go zabiję.
Bakaj, bakaj.
To co?
Ja go sam zabiję.
Fragless, nie zabijesz go. Uciekaj.
Idź tędy. Tu idź. Górą idź, no.
O, idzie jeszcze jeden.
Dobra, on ginie.
Z pasywą.
No skoczył frajer, skąd wiedział, że tu będę?
Dobra.
Ultuj.
Akurat tak.
Ultuj.
No, żeś to pozabierał wszystko, wiesz co? Wiesz ty co? Why no, sur?
Wiesz ty co?
<laughs> Sur bitches.
Dobra, możemy zrobić tego. Barona.
Would, if you know what I mean. Dobra, to chodźcie, zrobimy tego barona.
Patrz na mój siódmy item.
Gdzie ty jesteś?
Aha.
Teraz będzie bicie.
Szósty. Eliksir.
Siódmy.
Siódmy masz wielki totem.
A, no to odwrotnie. No to szósty.
No tak, no wielki totem jest.
No bo u mnie pokazuje jako czwarty. U mnie pokazuje inaczej. Dobra, możemy robić tego barona. Tylko weźcie tu, zwardujcie jakoś. Mamy milion wardów, więc jako wykorzystajmy.
A ja nie mam.
Ej, bejtujmy tu, bejtujmy.
Po co? Oni nie przyjdą tutaj.
Oni tu już idą. Przyjdą.
Oni widzą tu.
Idą, pomóżmy! I'm Wukong, I'm helping! No hej, serio? No ej! Jak zwykle ksicie wszystko.
Dobra, teraz barona, barona, barona.
Ja sobie po farmę pójdę.
Teraz barona.
Nie ma krzenia.
Nie ma krzenia.
Używajcie wszystko, co macie.
Okej. Kurde, nie mogę zignitować.
Patrzcie, tu dwa Aatroxy.
To weź tam przytrzymaj ich tylko.
No wiem.
Używam wszystkiego, co mam.
Idą do was.
Dobrze, używaj wszystkiego.
Tak, używam wszystkiego.
No. Dobra, lecimy.
Pomocy! Szybko! Ej, chłopaki!
Idę do nas, ale tu! No w którą stronę?
Lecimy!
Kuźwa.
Na którą mam, no żal?
Dawajcie!
Dwa ulty.
Kurwa, ulti! Jej! Dwóch na ulti! Dwóch naraz.
OMG, nie mogli się ruszyć. O, poddali się.
<laughs>
Wymieniliśmy się miejscami.
Zdążysz się krekalnąć?
OP Wukongs.
A, taki prosty
Taki prosty.
Taki prosty. A, nie ma to jak mieć wymasterowanego Wukonga w teamie.
Hehe. Byłem,
Nie,
Czyli mnie.
dziękuję.
ty to byłeś słaby.
Chciałbyś.
Pewnie mnie.
Przegrywałeś
Nie.
Przegrywałeś z brązem.
słaby.
Wstyd.
Ale wygrałem.
Fuck.
W lejcie pocisnąłem.
Wstyd.
Ja byłem 15-2.
Wstyd.
Wstyd.
Najwięcej damage'a, niespodziewanie Wukong.
<laughs>
Ale nie, miałem 22
No ej no, Wukong pocisnął ładnie.
Niespodziewanie Wukong najwięcej miał damage'a, to.
tysiące, a potem miałem 22 tysiące, a potem Fragless drugi, jako drugi w grze miał 14. Więc nieźle.
Dziękuję. Doceniasz mnie. Ale fajnie.
I tak byłeś drugi, miałeś 1/3 mniej.
Dobrze, to my będziemy się z wami żegnać. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
A 15 kilo.
Na razie.